Jeden gol jest potrzebny. Legia strzela jednego gola, a ty otrzymujesz 300 zł na grę i jest to promocja aktualna do godziny 19:00. Promocja, o której mówiłem już wczoraj. Forbet daje ci 300 za gola Legii Warszawa, gola, którego zagrasz sobie za złotówkę, bo trzeba zagrać taki kupon, jak teraz widzisz, czyli złotówka inwestycji. Zaraz o tej promocji powiem nieco więcej. Witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Na początek, jak zawsze, prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem i dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. Oczywiście lecimy z kuponami na dzisiaj. No ten najmocniejszy od Jakuba ładowany za 10 koła, między innymi na mecz Legii Warszawa. Przejdę do tego zaraz. Powiem o promocji powitalnej, bo na pewno są osoby, które twierdzą, że Legia strzeli tego gola, osoby, które twierdzą, że warto zaryzykować złotówkę i w końcu osoby, które jeszcze konta w Forbecie nie mają, więc mówię, jest dzisiaj taka okazja dla wszystkich osób, które zdecydują się założyć konto w Forbet z dedykowanego linku, dedykowanego pod tą promocję linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jeżeli masz ochotę, zerknij sobie na pierwszy podpięty komentarz pod filmem, jest tam link do założenia promocji w Forbecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, klikasz w ten link i zaczyna się proces zakładania konta. Trzeba zaakceptować zgody marketingowe, rozpocząć proces weryfikacji konta gracza, czyli to co zawsze, i wpłacić minimum 50 zł. Nie musisz więcej. 50 zł wpłaty zapisuje Cię do promocji na mecz Banik Ostrawa Legia Warszawa i jedyne co robisz z tych 50 zł, ładujesz taki kupon jak teraz widzisz. To ma być twój pierwszy kupon grany w ogóle na Forbecie. Słuchajcie, jeżeli ktoś by nie wiedział, jeżeli ktoś nigdy nie zaglądał na Forbeta, ten typ znajduje się w zakładce drużynowe. Pokazuję wam teraz dokładnie, gdzie to jest. Po prostu dajecie sobie za złotówkę, że Legia strzeli gola i tyle. I czekacie do wieczora. Za pozostałe 49 zł, które macie do dyspozycji, możecie grać dowolne kupony. No i wieczorem od 19 kciuki, żeby tego gola Legia wcisnęła, bo wtedy każdy nowy gracz po prostu dostanie w przeciągu 48 godzin 300 zł w bonusie na grę. To jest hajs dla ciebie, za który możesz grać. Po prostu. Dają ci 300 zł za to, że zagrałeś sobie kupon za złotówkę i za to, że ta Legia gola strzeliła. Więc w mega skrócie, turbo skrót. Pierwszy krok, założenie konta Forbet z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Akceptacja zgód marketingowych, weryfikacja konta gracza, wpłata 50 zł. Zapisuję cię do promocji. Z 50 zł ryzykujesz złotówkę. To ma być twój pierwszy kupon grany na Forbecie. Złotówka na to, że Legia strzeli gola. Reszta w tym meczu może cię nie interesować. Jak Legia strzeli gola, 300 zł normalnie na grę dostajesz w przeciągu 48 godzin. Wpadnie po prostu hajs na twoje konto gracza forbetowe i tyle, nie? Tylko czekasz. Więc od 19 zaciskamy kciuki i wszystkie osoby zainteresowane promocją odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Tam macie link do promocji. Zanim przejdziemy, standardowo dwa konkursy. Dwa konkursy dzisiaj robione, jeden na Facebooku, więc tutaj dla Facebookowiczów informacja. Jeżeli masz konto na Facebooku, jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, Tyle. Możesz brać udział w konkursie na obstawiamy.info. To jest nasza strona na Facebooku, do której link zostawiam w opisie pod filmem. To jest jeden z pierwszych linków od góry. Jeżeli jesteś zainteresowany, pewnie rzuty rożne typujemy, nie? Dzisiaj polskie mecze, więc trochę więcej kasy do wygrania rzucimy dla Was. Serdecznie zapraszam. Około 9, 9:30 post konkursowy będzie dodany. Link do Face'a w opisie pod filmem. No i oczywiście drugi konkurs tutaj na YouTubie, standardowe, symboliczne 20 PLN-ów do zgarnięcia dla każdego, kto chce powalczyć. Co trzeba zrobić, żeby o to powalczyć? A zasubskrybować kanał Obstawiamy trzeba, a zostawić tą łapę w górę pod filmem. Dziękuję serdecznie za każde kliknięcie. I w komentarzu typujecie dokładne wyniki minuta pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Rakowem a Ziliną. Dopisujecie swój nick gracza z Forbeta, bo w Forbecie kasa rozdawana. Typujecie do 21, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Forbet nie biorą udziału w ZAE, czyli standard, komentarze do waszej dyspozycji, a ja przechodzę do kuponów. Dzisiaj mamy 9 kuponów, pogadamy sobie, posiedzimy i słuchajcie, zaczniemy od dzisiaj generalnie dwa debiuty, nie, jeden debiut, a tak to ekipa, która już na YouTubie typowała. Zaczynamy od propozycji Damiana, 2 na 4 kupony trafione, 1890 profitu, 9 lipiec ostatnio na zielono i zaczynamy od razu na grubo. 1500 zł na 5899, podpóra na Legię i over 1,5 gola. I szczerze wam powiem, ja twierdzę, że Legia ogarnie ten banik. Ja naprawdę twierdzę, że oni sobie bez problemu poradzą i że na wyjeździe to spotkanie, nawet bym powiedział, wygrają. Kurs jest turbo kuszący, ale wiecie, poprawkę bierzcie na mnie, bo ja zawsze jestem turbo optymistyczny, jeżeli chodzi o mecze polskich ekip w europejskich pucharach. Tutaj mamy podpórkę, czyli Legia nie może przegrać w regulaminowym czasie gry i dwa gole w meczu musimy ujrzeć. Do tego mamy minimum jedno trafienie Szeryfa Tyraspol. Szeryfa, który gra, słuchajcie, po bardzo dobrej poprzedniej rundzie, czekajcie, z Utrechtem, tylko że spotkanie też mają trudne, nie? Oni w poprzedniej rundzie praktycznie w pierwszym meczu zapewnili sobie awans, no bo 4-0 wygrali na własnym terenie, na wyjeździe z tą Pryszyną przegrali 2-1, no ale ten drugi mecz już był mniej istotny, wszystko było pod kontrolą. No i grają z Utrechtem, oczywiście mocna holenderska ekipa, która na razie jest poza sezonem. Tu mamy propozycję na minimum jednego gola underdoga, bo mimo tego, że Szeryf gra u siebie, underdogiem oczywiście jest. I jeszcze mamy podpórę na Besiktas. Besiktas gra na własnym terenie z Szachtarem. Z Szachtarem, który ładnie sobie też w poprzedniej rundzie poradził z Ilves. 6-0 wygrali w pierwszym spotkaniu. Mecz rewanżowy w Finlandii 0-0, ale tam też wszystko było pod kontrolą. No i teraz to jest turbo ciekawe spotkanie w ogóle, nie? Dwie takie dosyć mocne ekipy grają. Mamy po prostu zaproponowany typ na to, że Besiktas na własnym terenie nie przegra. Reszta, ile goli, nieistotne. Grubo grany Pitos, 5890 może wrócić. Idziemy dalej. A dalej mamy propozycję od Patryka. Dwa kupony podane, jeden z nich trafiony 12 lipca. Zostało 500 zł profitu po tym potknięciu na drugim kuponie i za 500 zł 1265. A tutaj taki trochę bezpieczniak idzie, bo mamy, znaczy bezpieczniak. Mamy zwycięstwo AZ Alkmaar, AZ Alkmaar z Ilves. No wiadomo, jeżeli zestawimy sobie rozgrywki Ligi Holenderskiej i to te topowe drużyny, bo AZ do takich drużyn w Holandii zdecydowanie należy, z rozgrywkami z Finlandii, no to pewnie lekka przepaść piłkarska się robi, nie?
Tutaj mamy dwa zwycięstwa faworytów, bo zdecydowanie AZ, mimo tego, że na wyjeździe, to AZ jest faworytem, Astana na własnym terenie z Zimbru też jest faworytem, ale do dwóch typów na faworytów mamy dorzucony gol underdoga, no bo mamy jeszcze raz to spotkanie Besiktaszu i Szachtara. No zdecydowanie Szachtar jest underdogiem. Znaczy ty, powiem ci kursowo nie aż tak zdecydowanie. Myślałem, że to będzie jakieś 5,20 na Szachtar, a w momencie nagrywania filmu ja widzę 2,60 jest na Szachtar. Wow! No to nieźle, no nie, moim zdaniem Besiktas ich porobi, nie? Ale tutaj jest propozycja łapania gola, zdaniem bukmacherów i kursowo minimalnego underdoga, nie bardzo dużego underdoga. Jeden gol od Szachtara jest tutaj potrzebny, żeby 1265 wróciło. Propozycja numer 3 jest od Karola i Karol walczy o trzeci trafiony kupon z trzech podanych, bo na razie dwa kupony podane, dwa kupony trafione. 15 lipiec, 19 lipiec na zielono, dzisiaj mielimy dalej, jest 5774 profitu. Dzisiaj 805 na 2254. Dwa czyste zwycięstwa. Z jednym zwycięstwem turbo się zgadzam. Wiking z Koperem, nie? Ogólnie tak jak sobie patrzę, lekkie spadki już kursowe na Wiking. Wiking ostatnio przegrał co prawda z Bodo po szalonym meczu w Norwegii, ale to jest topowa drużyna na chwilę obecną, jeżeli chodzi o obecny sezon w Norwegii. Do tego grają u siebie, no a Koper? Nie wiem, czy Koper jest w stanie zagrozić Wikingom. Nie śledzę za bardzo rozgrywki, nie śledzę za bardzo rozgrywek, jeżeli chodzi o Słowenię i drużynę Kopra, tak się mówi. Możecie dać znać, jeżeli mamy tutaj jakiegoś fanatyka tej drużyny, ale wydaje mi się, że Wiking na własnym terenie, jakby zgadzam się z tym typem, nie? Wydaje mi się, że Wiking na własnym terenie sobie bez problemu poradzi. Mamy dorzucone zwycięstwo Jagiellonii, no i tutaj wiadomo, z jednej strony, okej, grają z ekipą Novi Pazar, nie? No teoretycznie Jaga powinna sobie bez problemu poradzić, ale troszkę na pewno na to bez problemu poradzić rzuca cień to 4-0 z Bruk-Betem na inaugurację Ekstraklasy, nie? Więc tutaj jeżeli weźmiemy sobie na poprawkę pod to 4-0, to już takie oczywiste i piękne się to nie wydaje. W ogóle kurs na Jagiellonię jest kuszący, bo w momencie nagrywania jest 1,77, nie? Nawet 1,80 okolice można złapać, więc tutaj, no mimo wszystko dwa czyste zwycięstwa i wierzymy w polską ekipę, bo to jest ważny kupon, to może być trzeci z trzech podanych, trzeci trafiony z trzech podanych kuponów od Karola. Coś takiego, kciuk trzymany. Teraz będzie grubo. Mamy jeden debiut na dzisiaj i to jest debiut od Bartka, słuchajcie. Więc tutaj bez kombinacji, tak jak doskonale widzicie, dwa razy grana Legia Warszawa na czyściocha. 800 zł i 850 zł ładowane po prostu na singla. Czyli optymistycznie, patriotycznie, pod polskie ekipy. No ale powiedzmy sobie szczerze, Legia w tych meczach o stawkę, nawet jeżeli nie grała dobrze i wybitnie i pięknie w piłkę, to jakby wymagany rezultat osiągała, nie? Już pomijam, że w 7 ostatnich meczach ładowali gola, to pod dzisiejszą promocję powitalną, o której mówiłem na początku filmu, jest dobre.
No to po prostu wygrywają. Nawet jak styl nie jest piękny, to wygrywają. Finalnie to się w piłce nożnej liczy, nie? Zdaniem Bartka dzisiaj z Banikiem Ostrawa po prostu wygrają. 800 i 850 zł na takiego singla. To jest mocny temat. A jeszcze mocniejszy temat jest od Jakuba, bo jest kupon za 10 tysięcy złotych. Ale zanim przejdę do kuponu za 10 tysięcy złotych, zaproszę na Instagrama. Instagram Obstawiamy, na którym również, jakbyś może nie wiedział, pojawiają się kupony. Pojawia się dużo kuponów. Link do Instagrama w opisie pod filmem. W ogóle 4 albo 5 pierwszych linków od góry w opisie pod filmem. To jest wszystko. Skarbnica linków, wszystko co potrzebujesz, jeżeli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi kuponami. Kupony na Instagramie publikowane są w relacjach, czyli trzeba wejść na Instagrama Obstawiamy i kliknąć sobie okrągłe logo i wszystko Ci się wyświetli, nie? Także serdecznie zapraszam. Linkor jest zostawiony w opisie pod filmem. A teraz trzecie podejście od Jakuba. Niestety los tak chciał, że w pierwszym i w drugim podejściu zabrakło po jednym typie tak naprawdę. Szkoda. Pierwszy i drugi kupon 10 i 15 i 5 koła odpowiednio ładowane. Dzisiaj no mamy 10 koła, tak jak było ustalone, 25 tysięcy w tym wyzwanku małym, nie? 10 tysięcy na 27 778 zł i mamy minimum 2 gole Wikingów i od razu wam powiem, zobrazuję, o co chodzi z Wikingami, bo tutaj mamy fajny wyznacznik, bo jeżeli chodzi o rozgrywki norweskie, mamy rozegranych 17 meczów. Słuchajcie, Wiking w 17 meczach liderują generalnie w Norwegii, strzelili 42 gole. 42 gole strzelone przez Wikingi. Na własnym terenie w 9 meczach ligowych strzelili 24 gole. Wcale nie dziwi mnie wybór na overa 1,5 gola Wikingów. Do tego mamy over 2,5 goli w meczu Ilves i proszę Ciebie AZ Alkmaar. Tutaj dla mnie trochę zagadka. Przede wszystkim ze względu na to, że AZ Alkmaar gra na razie sobie mecze przygotowawcze. Oni kwalifikacje zaczynają od tej rundy, są poza sezonem. Ilves oczywiście w sezonie jest. I jest to dosyć overowa ekipa, jeżeli chodzi o Finlandię, no bo oni też w ogóle liderują w Finlandii. W 17 meczach bilans goli 37-19. To naprawdę jest overowa ekipa, tylko no tutaj mają zaraz AZ, z którym może być ciężko, nie? Może być ciężko. Nie wiem, czy coś od siebie dorzucą. Jest liczone po prostu na overa 2,5 goli. No i na tym kuponie, tak jak widzicie, mamy jeszcze over 1,5 gola w meczu Legii i Legia gol. Nie jest to najgorszy kupon moim zdaniem. Biorąc pod uwagę jedynie tą niewiadomą z AZ Alkmaar, no to nad tym typem bym się trochę zastanawiał. Ale turbo podoba mi się na dzisiaj na przykład over 1,5 gola Wikingów, nie? To mi się podoba mega dzisiaj, więc mamy coś takiego na 27 778 zł. Powiem po prostu, że będę bardzo mocno trzymał kciuka, nie? Idziemy dalej. Kolejna propozycja, jeszcze 4 mamy. Jest od Marcina. 8 na 12 trafionych, 9584. Jest dzisiaj ciekawy kupon ładowany i jest ładowany mocno ten kupon. Mamy 2000 na 6966, prawie 7 koła na kuponie, może wrócić z tego.
Bardzo podobne rynki. Dwa rynki z podpórą i underem i jeden z overem. Jeżeli chodzi o over, no to mamy Besiktas z podpórą i over 1,5 gola, czyli po prostu zakład na to, że Besiktas z tym Szachtarem na własnym terenie nie przegra i zobaczymy minimum 2 gole w meczu. A jeżeli chodzi o undery, no to mamy, słuchajcie, polskie mecze. Tylko że jest w stronę Banika, co mi się nie podoba. Banik lub remis i under 4,5 goli, czyli no, zdaniem Marcina Banik nie przegra maksymalnie 4 gole w meczu i zdaniem Marcina Raków nie przegra i maksymalnie 4 gole w meczu. I to mi się podoba, bo Raków to raczej jest taka drużyna, która mocno nastawia się na defensywę, nie? Żeby tam nic nie przeszło, a trzymają też kciuki, żeby z przodu coś wpadło i bardzo często, przynajmniej w zeszłym sezonie tak było, bardzo często po prostu wpada. Tak samo w tym pierwszym meczu ekstraklasowym w tym sezonie 1-0 na spokojnie z GKS-em Katowice, z Anderkiem, ładnie zwycięstwo. Wiesz, o co chodzi, nie? Więc tutaj taki poklejony trebel za 2000 na 6966. No ten Banik tak na dwa razy, ale co ja będę dużo gadał. Jeden z trzech ostatnich kuponów jest od Jakuba. Na razie 2 na 2 trafione kupony. Bardzo ładnie, 2375 profitu, te wygrane kupony jak zawsze na ekranie. Dzisiaj mamy 1400 z tego profitu inwestowane pod dodatkowy podatek. 2277. Zwycięstwo Rakowa. I z tym chyba się zgodzimy, nie? Raków nie wyglądał źle z tym GKS-em Katowice. Wydaje mi się, że taką Zilinę to powinni dupą wciągać na dzień dobry. Przepraszam, no ale no... Ja tu wiadomo, jestem raczej patriotycznie nastawiony, jeżeli chodzi o polskie ekipy, a po drugie, no wydaje mi się, że Raków jest po prostu drużyną lepszą, nie? Więc tutaj mamy, proszę ciebie, czyste zwycięstwo Rakowa zaproponowane i do tego bardzo ciekawy mecz. HJK z Ardą na wyjeździe. HJK to jest drużyna grająca w Finlandii, drużyna, która w poprzedniej rundzie kwalifikacyjnej, proszę ciebie, wywaliła Runavik, przegrywając pierwszy mecz na wyjeździe 4-0. W spotkaniu rewanżowym w regulaminowym czasie gry wygrali 4-0, w dogrywce dorzucili gola, wygrali 5-0, przeszli dalej, dzisiaj grają z Ardą. Jeżeli chodzi o Finlandię, też grają świetnie. No powiem wam szczerze, że Ardy nie śledzę, HJK troszkę śledzę i podoba mi się ta ekipa. I taka podpóreczka pod HJK, które jest w rytmie meczowym, bo grają w lidze. HJK, które mental ma zbudowany po tym awansie w poprzedniej rundzie z Ardą, która jest poza sezonem jak na razie, tam jedna kolejka została rozegrana. Trzymam kciuki za HJK dzisiaj. 2277 na tym kuponie. Przedostatni jest od Wojtasa, tu mamy 3 na 4 trafione kupony. 2661 profitu i dzisiaj 991 na 2144. O, mamy rzuty rożne w meczu Anderlechtu. A też ciekawe spotkanie to jest. Anderlecht gra na własnym terenie z Haken. No i tyle, o ile o Anderlechcie nie powiemy nic o rzutach rożnych, tak na przykład możemy sobie zerknąć na ostatnie mecze Haken, bo oni i grali kwalifikacje w poprzedniej rundzie i mecze ligowe. Poprzedni mecz 11 rzutów rożnych, meczówka. Mecz rewanżowy w kwalifikacjach 9 rzutów rożnych, meczówka. Jeszcze wcześniej mecz ligowy 8 rzutów rożnych, meczówka. No generalnie jest to ekipa, która dowozi rzuty rożne meczowo. Jeszcze możemy zobaczyć ten pierwszy kwalifikacyjny 7 rzutów rożnych z Trnawą. No tutaj jest zaproponowany, podejrzewam, trochę w ciemno, po prostu over rzutów rożnych w tym meczu.
I doklejony jest mecz zagadka. Na Lugano jest bardzo ciekawy mecz. Lugano z Kluż gra na własnym terenie. Chociaż nawet nie na własnym terenie, tylko na Stockhorn Arena. Coś pewnie ze swoim stadionem tam kombinują. W każdym razie, słuchajcie, jeżeli chodzi o Kluż, no to oni grali w kwalifikacjach do Ligi Europy, nie? No i grali z Paksem. Wygrali pierwsze spotkanie, zremisowali pierwsze spotkanie 0-0, rewanż u siebie wygrali 3-0. Byli bardzo mocnym faworytem. Lugano na razie poza sezonem, tylko i wyłącznie mecze towarzyskie. No i tu jest proponowany zakład na to, że Lugano na własnym terenie nie przegra i zobaczymy dwa gole w meczu. Dla mnie totalnie mecz zagadka. Troszkę mądrzejszy będę przed meczem rewanżowym, nie? No po prostu pozostaje trzymać kciuki, żeby to była dobra czuta. No może po prostu pod faworyta lekkiego na własnym terenie grany bet, nie? Na 2144 i ostatnia propozycja jest od Kacpra. 1 na 2 trafione, a to był mocno trafiony kupon, trzeba przyznać. Bardzo ładny kupon. 5022 zostało profitu po tym potknięciu na drugim kuponie. Dzisiaj tysiak na 2215. BTTS lub over 2,5 goli w meczu Szeryfa i Utrechtu, czyli nastawienie na gole. To jest taki sprytny, cwany typ na Superbecie. Może być 1-1 i to siada, a może być 3-0 i też to siada, bo ma być albo BTTS, albo over 2,5 goli. Oczywiście może być i to, i to. I do tego zwycięstwo Bragi. Bragi, która gra na wyjeździe z Lewskim. To są kwalifikacje do Ligi Europy. Wydaje mi się, że Braga, jeżeli chodzi o Ligę Europy, to podejdzie do tego na poważnie. Przynajmniej mam taką nadzieję, żeby ten kupon siadł. No to muszę mieć taką nadzieję. No zdecydowanie ekipa lepsza, nie? Jeżeli sobie zestawimy te drużyny piłkarsko, no to Braga no wygrywa praktycznie na każdej płaszczyźnie, wydaje mi się, nie? Więc tutaj też pod faworyta. Kurs fajny, bo spotkanie wyjazdowe i Braga trochę zagadka, bo też grali tylko mecze przygotowawcze. Zresztą Lewski też jest tylko po jednym meczu ligowym z Montaną, co prawda wygrali 5-0, ale tej Bułgarii to tutaj nie ma co zostawiać moim zdaniem z Portugalią. I jeżeli chodzi o kupony, to mamy tyle. Przypominam Ci, Legia w 7 ostatnich meczach strzelała minimum jednego gola. Mowa tutaj o meczach przygotowawczych do tego sezonu i meczach przygotowawczych i meczach o stawkę już w tym sezonie. To, co widzisz teraz na ekranie. Jeżeli dzisiaj strzelą gola, a Ty zagrasz sobie za złotówkę taki kupon w Forbecie, 300 zł dostaniesz. Promocja dostępna, aktualna do godziny 19. Dla każdego, kto założy sobie konto w Forbet, uwaga, z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Jest link w podpiętym komentarzu, znajdziesz na 100%, to jest pierwszy od góry. W trakcie zakładania konta akceptacja zgód marketingowych, weryfikacja konta gracza i depozyt, wpłata 50 zł. Zapisujecie to do promocji na mecz Legii Warszawa. Z 50 zł inwestujesz złotówkę. Na taki kupon, jak teraz widzisz. To ma być twój pierwszy kupon grany na Forbecie. Zakład na to, że Legia strzeli gola. To jest w zakładce drużynowej, jeżeli ktoś by szukał w Forbecie. I tyle. Legia dzisiaj ładuje bramę, a ty w przeciągu 48 godzin dostajesz, proszę ciebie, 300 zł w bonusie na grę. Za to, że zagrałeś kupon za złotówkę. Prosty temat. Jeżeli ktoś by chciał korzystać, pierwszy komentarz pod tym filmem tam odsyłam, a za oglądanie do samego końca dziękuję i przybijam jak zawsze typerską pionę. Trzymajcie się, pozdro, siema, elo. No i nara.